Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiejszy film to wynik współpracy z firmą Bosch, a w odcinku dzisiejszym chciałbym Wam pokazać system X-LOCK. Jest to system, który pozwala nam na bezkluczykową wymianę osprzętu. Rozwiązanie to już wprowadziło kilku producentów szlifierek kątowych i co najmniej kilkunastu producentów osprzętu do szlifierek. Także jeżeli chodzi o dostępność, już jest na imponującym poziomie. Bezkluczykowa wymiana to nie jest jedyna zaleta tego rozwiązania. Sam fakt, że nie mamy nakrętki mocującej, tylko jest głowica, która jest całkowicie płaska i nie mamy elementów wystających, powoduje, że nie mamy podczas pracy ograniczenia. Druga rzecz, klik, tak zwany klik, który występuje podczas montażu tarczy. On świadczy o tym, że mamy zamontowaną tarczę w sposób poprawny i właściwy. W przypadku nakrętki zawsze jest to ryzyko, że dokręcimy tą nakrętkę zbyt słabo, co może się w późniejszym czasie okazać niebezpieczne, ponieważ tarcza się odkręci. Zdarza się tak, że dokręcimy ją za mocno i często mam takie przypadki, że ta tarcza, na przykład ta nakrętka lubi się zakleszczyć i jest problem z odkręceniem. Tutaj tego problemu nie ma, ponieważ jednym ruchem dźwigni mamy zdemontowany osprzęt. Osprzęt w systemie X-LOCK pasuje z niewielkimi wyjątkami również do tradycyjnych szlifierek kątowych wyposażonych w nakrętkę. Także jeżeli mamy na wyposażeniu różne szlifierki w różnym systemie, bez problemu możemy pracować cały czas tym samym osprzętem. Tak jak mówię, są drobne tylko wyjątki. Dostrzegam jeszcze jedną zaletę. Podczas pracy narzędziami kierunkowymi system X-LOCK wymusza na nas prawidłowy montaż. Nie ma możliwości, że założymy tarczę odwrotnie. O ile lamelka nie ma z tym problemów, to na przykład tarcze do betonu czy inne tarcze kierunkowe, już tam może występować ten problem, że możemy tą tarczę założyć odwrotnie. System X-LOCK wymusza na nas sam poprawne założenie tego osprzętu. Ta szlifierka już jest jakiś czas u mnie na stalowym warsztacie i o ile tutaj na warsztacie pracuję kilkoma szlifierkami, ponieważ na każdej mam założony inny osprzęt i sięgam po tą konkretną szlifierkę, którą aktualnie chcę użyć, to system X-LOCK zawsze jest przeze mnie wybierany w momentach, kiedy jadę na prace terenowe i wiem, że zabieram ze sobą tylko jedną szlifierkę, a wiele osprzętu, ponieważ zaoszczędza to naprawdę bardzo dużo czasu, jeżeli chodzi o wymianę tego osprzętu, no i ułatwia pracę. Także zawsze X-LOCK jest tym sprzętem, który służy do prac terenowych.
Zalety rozwiązania X-LOCK możemy dostrzec w sposób bardzo wyraźny w momencie pracy takimi szczotkami drucianymi, garnkowymi szczotkami drucianymi. Ta konkretna montowana jest w sposób tradycyjny na gwint i o ile ona jeszcze jest stosunkowo nowa, to już po jakimś czasie eksploatacji te druty już nie są tak ułożone w sposób uporządkowany, tylko tworzą bardziej takiego jeża. Zawsze jest to problematyczne w chwyceniu, w odkręceniu, w dokręceniu. Zawsze sprawia trudność w eksploatacji. Jeżeli chodzi o X-Locka i te szczotki druciane garnkowe, to obsługa ich jest dla mnie totalnym sztosem, ponieważ montaż, jak i demontaż tego sprzętu odbywa się całkowicie bezdotykowo. Oczywiście wymaga to od nas pewnego doświadczenia i pewnego obycia się z tym sprzętem. Nie będziemy tego od razu w sposób idealny umieć, musimy chwilę czasu na to poświęcić, natomiast możemy ten osprzęt całkowicie bezdotykowo montować na urządzenie. Także ustawiamy głowicę mocującą i w sposób bezdotykowy montujemy osprzęt. Myślę, że po pewnym czasie już można robić to w sposób bardziej intuicyjny, bez patrzenia, bez zaglądania tam w tarczę. Można zapinać te szczotki i wymieniać je, żonglować nimi w sposób dowolny. Głowica mocująca wygląda w ten sposób. Są dwie zapadki, które zatrzaskują się w ten sposób po dociśnięciu. Za pomocą tej dźwigni odblokowujemy i osprzęt już jest zdemontowany. Działa to dokładnie w ten sposób. Ustawiamy tarczę, dociskamy. I to jest właśnie ten klik, który świadczy, że tarcza jest zapięta w sposób właściwy. Zresztą nie da się tego zrobić inaczej, tak? Odpinamy w taki sposób. Chciałbym Wam jeszcze pokazać dysk fibrowy montowany w systemie właśnie X-LOCK. Jest podkładka, klips mocujący oraz sam papier w formie dysku fibrowego. Dużo pytań było na grupie facebookowej, dużo pytań było pod filmem. Jak zobaczyliście to rozwiązanie, nie wiedzieliście w ogóle, w jaki sposób ja montuję te tarcze na szlifierce, a to jest tylko klik i mamy osprzęt, szlifierkę mamy uzbrojoną i gotową do pracy. W bardzo szybki sposób możemy przezbroić ją, wyposażając się w kilka takich talerzy, ewentualnie wymieniając ten papier na inny. W bardzo szybki sposób możemy dokonać wymiany. Pokazałem Wam montaż dysku fibrowego w systemie X-LOCK, ale montaż wygląda analogicznie w przypadku każdego innego osprzętu. Czy to jest tarcza lamelkowa i szlifierka już gotowa do użycia i gotowa do pracy.
Czy jest to tarcza do szlifowania gotowa do użycia i do pracy. Mamy również dostęp do padów na papier ścierny, na rzep. Montaż również w sposób klik i szlifierka już jest uzbrojona, gotowa do pracy. Także jak widzicie, wymiana nawet tego osprzętu pomiędzy jednym a drugim trwa dosłownie klik. Nie będę Wam nagrywał porównania czasowego przy wymianie osprzętu w systemie X-LOCK i w systemie tradycyjnym nakrętkowym, ponieważ system X-LOCK tak mocno deklasuje to drugie rozwiązanie, że chyba jest ten test niepotrzebny, a wymiana osprzętu trwa dosłownie tyle, ile wypowiedzenie słowa klik. Także myślę, że nie ma tutaj potrzeby nagrywania takich testów i takich porównań. Myślę również, że zaciekawiłem Was tym systemem, ponieważ jest to system, który może nie przez wszystkich jeszcze jest znany, a uważam, że godny polecenia, a na pewno godny Waszej uwagi. Ja już nie przedłużam, tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam serdecznie na grupę facebookową, Instagrama, Giełdę Stalowych. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmem. Do zobaczenia, cześć!